Witam was wszystkich serdecznie na meczu WhiteRy, a to jest akurat Ukraine Star na mapie Shattered Temple u góry Ukraine Star, natomiast u dołu po lewej stronie na godzinie mniej więcej powiedzmy na to, że to jest gdzieś dziewiąta, jest DaCloudRa, czyli WhiteRa i jego tak zwane Special Tactics. Od razu mówię, jest to replay z poprzedniego patcha, no bo tak to wyszło, że jeszcze wtedy grał, wtedy to wyrzucił. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, może coś ciekawego, czy się da to wykorzystać później. No tego to nie wiem, jest to mecz numer dziewięć chyba, a wszystkich jest siedemnaście, więc zobaczymy, co nasz WhiteRa wykombinuje. Poprzednie nagrywałem, jak widzieliście, po dwa, po trzy. Co tym razem jest to po kolei wrzucone, czy WhiteRa wygra, czy przegra, tego nie wiem, czy będzie to jakiś epicki mecz, czy też nie, tego też nie wiem, po prostu wrzucamy i oglądamy to wszystko dalej. Jako że White, o WhiteRa nie bardzo mam dużo do powiedzenia, jak zawsze przyspieszę, no bo już parę razy mówiłem, co, gdzie mi tutaj, tutaj miałem taki ten, mi zniknął, no dobra, nieważne, to trochę przyspieszę, żeby zobaczyć, co się wykombinuje, bo ile razy można mówić o tym facecie, że ma prawie trzydzieści lat, żonę, pochodzi z Ukrainy, jest jednym z najlepszych protosów w Europie. No chyba za dużo razy nie można. Jest to też replay z drabinki dokładnie. Można to poznać po kolorach niebieski, czerwony, najczęściej jest to ladder. Zresztą wątpię, żeby WhiteRa próbował coś dziwnego grać, kiedy no, gra na turnieju. Na turnieju gra się sprawdzone strategie, coś, co działa od dłuższego czasu i no raczej się nie kombinuje za bardzo. Przeleciał się ten probek, zobaczył, co się dzieje, nie zobaczył żadnej ekspansji, nie zobaczył gazu, czyli będziemy mieli właśnie to, będziemy mieli ekspansję. Spóźnił się trochę, nie dał rady jej przyblokować, no i w tym momencie, dlaczego to jest na czarno, coś mi tutaj nie pasuje. O, już jest ładnie. Przed chwilą wydawało mi się, albo to było po prostu na czarno zaznaczane wszystko. Jest więc proxy pylon, w jakimś języku rozmawiają do końca, nie wiem w jakim, nie wiem nic o tym proxy pylonie. Za to przeciwnik w idealnym miejscu ustawione, ciekawe naprawdę to jest. Następna rzecz to jest Forge, wyskakuje już pierwszy zelot. Czy da radę cokolwiek zobaczyć Ukraine Star? Tak, w tym momencie już wie, wysyła swojego pierwszego probka. No i probka swojego pierwszego drona, żeby tutaj przegonić przeciwnika, ale no właśnie jest już pylon. Teraz bardzo szybko kolejne jednostki są potrzebne, walczy. Gdzie jest z probki, ruszają, rusza zelot, czy da radę cokolwiek zrobić? Marinesy już są w... Nie Marinesy, a spawning pool już się zakończył, Zerlingi są w drodze, mamy więc jedno działo, teraz trzeba walczyć, trzeba to jakoś przyblokować, trzeba uważać, tu by się przydało działo, bo jak Zerlingi wbiegną, obiegną to w koło, to będzie przechlapane. Kolejne działa już są, przede wszystkim co będzie atakowane, Zelot zaraz oberwie i kolejny budynek, kolejne działo, Zerlingi już biegną, czy zdążą dobiec?
Zanim się wybuduje ten pylon, na pewno nie dadzą rady już tego obronić. Królowej nie ma, królowa zaraz będzie budowana. Nie, nie będzie, probki są niszczone. No i jest pierwsze działo, czy będzie, jest drugie działo. Dał radę się jakoś tutaj wybronić WhiteRa, ciekawe miejsce na tego pylona, naprawdę muszę przyznać, że ciekawe. No i teraz naokoło będzie chciał tutaj przebiec, będzie chciał się dostać do bazy przeciwnika. Tu jest działo potrzebne, WhiteRa daje szybko kanona, bo nie dasz rady nic tutaj więcej zrobić. Wbiega Zelot, będzie sprawdzał, co się dzieje u góry. Królowej nie ma, no ciężka sytuacja jest dla Zerga. Jest jeden Zelot, ja bym dał mimo wszystko działo dla bezpieczeństwa totalnego. No i Zelot teraz coś atakuje. Gdzie jest ten Zelot? Jak gdzieś tu, tu był Zelot, ale Zelot zginął. Haczerka zostanie rozwalona. Teraz jest ostateczna próba wybronienia się ze strony Ukraine Star, ale zobaczył, że tutaj nie ma co bronić i jest good game. No to dopiero była to był dopiero szybki meczyk. Muszę zapamiętać to miejsce postawienia tego pylona, bo trzeba przyznać, że bardzo, bardzo ciekawy. Nawet jak przeciwnik tutaj wisi, dobrze postawione budynki są w stanie zrobić dużo. Huh. Okej, okay, dobra. Tak więc na razie, no nie, nie na razie, cześć, biorę się za kolejny replay. Skoro już tutaj jestem z wami, to trochę pogadamy, ja sobie wyjdę, przy okazji zobaczyliście, jakie mam opcje. Wyjdę na kolejny mecz przed nami z WhiteRa Special Tactics. Było to wszystko rozgrywane live na streamie, coś zupełnie jak ja, tylko że ja też gram Special Tactics, Special Tactics Troski specjalnej WhiteRa. Jego przeciwnikiem natomiast jest z Chin, z Duckload Ra. Jak zwykle już to jest drugi mecz w tym samym filmiku. Przyspieszamy, aż coś się ciekawego stanie. Może wykorzystam ten czas, żeby coś tam powiedzieć o sobie. Ja nazywam się Emil, pochodzę z Ostrołęki, mieszkam w Warszawie, studiuję tutaj też. Jeżeli się mnie zapytacie jeszcze raz, przysięgam, jak dostanę jeszcze jednego maila, jakim programem nagrywam i gdzie go mogę ściągnąć, czy piracką wersję, tak wszystkich pogryzę. Nagrywam Frapsem oryginalnym, kupionym, sto siedem złotych za niego dałem, za ten oryginalny program do nagrywania. Nie wiem, gdzie ściągnąć pirata autentycznie, błagam, nie pytajcie się o to, bo to jest najczęstsze pytanie w historii. Eee, coś ciekawego, Gateway jest, jest gaz przejęty ze strony Shinsa na dzień dobry, dopiero w tym momencie spawning pool, czyli będą szybkie zerlingi z dużą ilością, z dużą ilością speeda. Co wykombinuje nam WhiteRa? Bardzo mi się podobało na tamtej mapie umiejscowienie pylona, naprawdę bardzo, ale to bardzo mi się to podobało. Był w stanie rozwalić ekspansję przeciwnika w sposób wręcz idealny. Dobrze, co ja tam dalej mówiłem? Co ja dalej mówiłem, że pochodzę ze Ostrołęki, mieszkam w Warszawie, Yy, nagrywam na nowym mikrofonie, ale to już wcześniej, we wcześniejszym filmiku mówiłem. I tutaj jeden probek okropny próbuje ukraść minerały i spowolnić wydobycie, bo tak można, jeżeli wydobywasz swoim w tym samym miejscu, gdzie wydobywa zerg, to spowalniasz go w tym momencie.
I przy okazji ten probe jak wróci do domu, wróci z kasą, próbuje to jeszcze harasować przeciwnika, ale nic złego nie ma. No i widzimy, że WhiteRa po raz kolejny nie blokuje rampy. On to już próbuje naprawdę nie po raz pierwszy, po raz któryś próbuje grać bez zablokowanej rampy. Jak mu to wyjdzie tym razem? No to jest ciekawostka. Jest to sposób, żeby skusić przeciwnika, że a, rzucę dużo zerlingów, odetnę swoją ekonomię i będę biegł z zerlingami jak najszybciej się da. Ale tak to nie działa, bo WhiteRa to jest WhiteRa, w końcu postawił pylona, czymś będzie chciał tutaj przyblokować. No to jest ryzyko, zawsze jest ryzyko na tej mapie Six Poola, ale kto by w Masters grał Six Poolem, prawda? Metabolic Boost dopiero jest w połowie w drodze, nic tutaj większego, nowszego, ciekawszego nie widzę. Stalker zamiast yy, Sentry to też ciekawe, jest tylko pojedynczy gejzer przejęty, no to trochę mało gazu będzie. No ciekawe, co wykombinuje nam WhiteRa. Ostatni mecz był bardzo fajny, mi się spodobało to umiejscowienie tego kanona, więc z widzami zapewne nie będę mógł grać w ten sposób, ale z innymi osobami na ladderze jak najbardziej spróbuję, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale tutaj ubrudził brzydko ten Zerling. Yy, o, ekran. Yy, jest Lair. No to jest dopiero ciekawe. Bardzo szybkie Lair ze strony Shinsa. Co on kombinuje? Albo jest bardzo dobry i ma jakąś special tactics, albo po prostu będzie próbował z jednej haczerki produkować mutaliski, co nie jest do końca mm, rozsądne, gdyż będzie miał bardzo mało gazu. Yy, I teraz Shin się zastanawia, czy myślał, że był inną, inną rasą, czy coś innego, bo nie było zablokowane. Yy, a DarkLoadRa najwidoczniej nie wiedział, jaką rasą gra przeciwnik. Jego angielski nie jest zbyt dobry. Go play, nie rozmawiaj. Pogadamy później. <laughs> No właśnie tak, kali jeść, kali pić, no ale nie ma co się śmiać z zawodnika. Trzy Warp Gate'y. Możliwe, że DarkLoadRa po prostu nie zauważył, gdzie jest, gdzie gra przeciwnik, a jeżeli, jaką rasą gra przeciwnik. Jeżeli też wam się to zdarzy, tu po prawej stronie u góry macie takiego ludka, naciśnijcie na to i zobaczcie, kim gra przeciwnik. Jest Burrow, jest Infestation Pit, tak więc szybkie infestory z Burrow. To jest ciekawa sytuacja, naprawdę ciekawa. Trzy Spine Crawlery to jest tak naprawdę, będzie pewnego rodzaju all-in ze strony Shinsa, z tego względu, że jeżeli mu to nie wyjdzie, WhiteRa będzie miał olbrzymią przewagę ekonomiczną i no po prostu zgniecie przeciwnika. No ale czekamy na te infestory. Larwy już tutaj czekają, czekamy na Burrow. Fajnie jak będzie ten Burrow będzie w stanie podejść po prostu blisko. A jest już, jest już jednak jeden fotokanon, więc ten Burrow na bardzo dużo się nie zda, będzie wykrywał ukrytego przeciwnika. Bardzo ładnie tutaj creep rozprzestrzeniony poprzez Overlorda. Królowa wykorzystuje swoją energię tylko i wyłącznie na, na ler, na larwy, nie ler.
Jak wygląda dochód? trzydzieści dwa Harvester do dwudziestu ośmiu, czyli Zerg już jest mniej więcej prawie że na limicie. W tym momencie dopiero postanowił przyjąć ekspansję. To będzie bardzo, bardzo, bardzo późna ekspansja. Olbrzymia yy, różnica. Kiedy WhiteRa już zakończył budować swoją, zaczyna z niej wydobywać, przeciwnik dopiero pierwszą stawia. No i infestory będą się teraz tam, <laughs> no, ślimaczyć trochę. Dosyć szybkie są, ale to jest jeszcze stary patch. W nowym patchu są dziesięć procent wolniejsze. Mamy proxy pylona ze strony White. Ciekawe, czy on zobaczył wcześniej, co się tutaj dokładnie dzieje. Spine crawlery coraz więcej, o wiele więcej tych spine crawlerów, niż można było się spodziewać. Pojedynczy Zerling podbiegnie zobaczyć dokładnie, co się dzieje. Zobaczy też tą wieżyczkę zapewne. Yy, widział wieżyczkę, tak, widział tą wieżyczkę, zakopał się i będzie teraz wrzucać po prostu Infested Terran, które będą no, nękać yy, te proby. Tak mi się przynajmniej to wszystko wydaje, że tak to będzie zaraz wyglądać. No czekamy, czekamy, dochodzimy już do dziewiątej minuty i nic ciekawego nie ma. WhiteRa dopiero w tym momencie sprawdzi, co się dzieje, zobaczy, że ta ekspansja dopiero jest stawiana, więc się zorientuje, że przeciwnik coś kombinuje. Czeka, aż on wyjdzie zapewne Zerg. Zerg czeka, aż wyjdzie WhiteRa i dopiero wtedy zaatakuje. Jest Dark Shrine, no to dopiero jest ciekawostka, ale ten Dark Shrine na dużo się nie zda, bo już jest Lair, będzie można spokojnie Overlorda zmienić w Overseera i czuć się w miarę, w miarę bezpiecznie. Creep rozprzestrzeniany poprzez Overlordy to jest fajne na krótki dystans, na dłuższy nie bardzo, bo podejdą Stalker i rozwalą. Jest Blink, Blink pozwoli przeskoczyć wszystko, co tutaj się dzieje, więc ten Dark Templar najwidoczniej podejdzie, da widok, będzie bardzo drogim obserwerem. A infestory dalej czekają, aż przeciwnik się ruszy. Przeciwnik nie do końca chce się ruszyć, czeka swoimi stalkerami. Gdzie są jednak sentry? Są sentry. Zastanawiam się, co widział WhiteRa. WhiteRa tak naprawdę za dużo nie widział. No i widzi teraz dwa Dark Templary wbiegają. Czy zauważy to Shins, czy też nie? Teraz szybki podział. No i jest jednak już w drodze Overseer. Trochę jednak tych jednostek zostanie zabitych. Nie, na szczęście dla niej. Jeszcze schować się, więc te Dark Templary naprawdę dużo nie zrobią. Udało się tutaj pochować. Co najwyżej jest niszczony Spine Crawler. No świetnie to rozegrał w tym momencie Zerg. Świetnie mu to wszystko wychodzi. Jest już Overseer. Można by się podnieść i ewakuować gdzieś pod, pod właśnie te spine crawlery. Nowe jednostki są wrzucane. No i jak to teraz wyjdzie? Nie ma nawet jednego infestora, nie ma w ogóle armii przeciwnik. dziesięć do trzydziestu sześciu. No i będziemy mieli zaraz wrzucone właśnie w tym momencie. Spamuje Shin swoimi Infested Terran. No to będzie dosyć potężna e, armia, przy okazji darmowa armia. I ekspansja zostanie przez chwilę przynajmniej zablokowana. Widzicie jednak, że Terani są dosyć wolni w tym wszystkim, jak nie chodzą po creepie. Gdzie są te Dark Templary? Co one robią? Dark Templary Infestation Pit zniszczyły. No co z tego, że widzi je dokładnie Zerg, ale jak nie może atakować. Królowa jeszcze chyba podeszła nie do końca tam, gdzie chciała, zakopała się. Za chwilę wyskoczy Infested Terran. Są jeszcze tutaj rzucani, udało się przyblokować tę ekspansję na chwilę, ale, ale te Dark Templary robią swoje, podbiegają pierwsze Zerlingi, one będą jednak szybko ginąć.
Nie jestem pewny, czy dadzą radę po prostu zaatakować przeciwnika w stu procentach. Jeszcze królowa wyskoczyła, nie udało się zniszczyć obu Dark Templarów. No i sobie WhiteRa bez problemu tutaj niszczy przeciwnika. Kolejne Infested Terransy wyskakują, będą próbowały zniszczyć fotokanon. To jest bardzo ważne, żeby ten działo, no nie fotokanon, tylko jednostki, to jest bardzo ważne, jak te działo zostanie wybudowane, będzie musiał się Shins wycofać. Nowe jednostki na blinku przeskoczyły i w tym momencie WhiteRa wchodzi już do armii przeciwnika, do bazy przeciwnika, nie wyszło to przeciwnikowi. WhiteRa świetnie to rozegrał. Dark Templary, mimo że dużo tej nie zrobiły, ale powstrzymały po prostu ekonomię Zerga na dosyć długi czas. Zniszczony już w tym momencie Lair i teraz jest Zerg tylko i wyłącznie na jednej bazie i będzie dalej próbował coś z inwestorami robić. Czy on ma na coś energię? Energii za dużo nie ma, tyle co nic tak naprawdę. Kolejne pylony. Zastanawiam się, dlaczego WhiteRa tak stawia właśnie w otwartym miejscu te pylony, nie chowa ich gdzieś do siebie, do bazy. Przecież to jest ryzyko, nie do końca to rozumiem, ale w międzyczasie stalkery podchodzą, mamy też Dark Templary, które są bardzo, bardzo mocne. Widzimy pięćdziesiąt damage'u, to jest olbrzymia ilość, szybciutki blink w bazę przeciwnika i wygląda na to, że WhiteRa wygrał, to jest good game i za chwilę sobie panowie porozmawiają. Ja dziękuję wam za uwagę i za oglądanie Special Tactics WhiteRy. Wydaje mi się, że na dzisiaj, dzisiaj jest piątek, trzy mecze starczy do nagrania, nic więcej chyba nie będę nagrywał. Idę sobie pograć trochę mimo wszystko w pewną grę, którą kupiłem na spółę z dziewczyną Wiedźmina. Wyszło bardzo, bardzo tanio. W sumie to ona kupiła, muszę jej oddać. <laughs> A ona jeszcze nie gra, będzie grać dopiero po sesji, więc ja sobie może trochę zagram w Wieśka. Na razie, cześć, żegnam was serdecznie i do usłyszenia w weekend.